Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy pościł już czterdzieści dni i czterdzieści nocy, poczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego: Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Lecz on mu odparł: Napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł mu: Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół, napisane jest bowiem: aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, a na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Odrzekł mu Jezus: ale napisane jest także, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Jeszcze raz wziął go diabeł na bardzo wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego: Dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Na to odrzekł mu Jezus: Idź precz, szatanie, jest bowiem napisane, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu będziesz służyć. Wtedy opuścił go diabeł, a oto przystąpili aniołowie i usługiwali mu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pierwsze wspólnoty chrześcijan to zazwyczaj małe, kilkunastoosobowe grupy ludzi, którzy z obawy przed prześladowaniami spotykali się w katakumbach, spotykali się w miejscach niedostępnych, którzy spotykali się wczesnym rankiem, zanim rozpoczęli pracę. I w tej prostocie odnajdywali Boga w słowie i w łamaniu chleba. Ale ten stan nie trwał wiecznie. Mniej więcej od czwartego wieku, wtedy gdy Kościół zaczyna napełniać się nowo ochrzczonymi, Wspólnoty, można powiedzieć, dosłownie puchną. Nie ma już domus ecclesiae, małych miejsc spotkań. Powstają potężne świątynie, które są w stanie pomieścić setki i tysiące i w których coraz trudniej usłyszeć Boga przez gwar, szmer, własne interesy. I dlatego mniej więcej od czwartego wieku pojawia się grupa ludzi, którzy szukają Boga w ciszy i opuszczają wielkie miasta, przenoszą się na pustynię, by tam na nowo usłyszeć swoje serce, a może bardziej Boga, który w głębi tego serca przemawia. My także dzisiaj, wtedy, gdy próbujemy wyciszyć się, próbujemy odnaleźć na nowo prawdę o sobie, o swojej tożsamości, gdy mamy pragnienie, żeby na nowo usłyszeć Boga, odnowić z Nim relację, często szukamy przestrzeni ciszy i przestrzeni milczenia. Także Jezus udał się na pustynię na chwilę przed rozpoczęciem swojej publicznej misji, by odnowić swoją relację z Ojcem, by na nowo usłyszeć głos Ojca, przekonać się o Jego miłości, o Jego bliskości. Bo chociaż był w pełni Bogiem, to przecież jako człowiek doświadczał także ludzkich wątpliwości i strapień. Tam, gdzie człowiek szuka Boga, tam, gdzie człowiek szuka milczenia, jednocześnie zawsze przychodzi diabeł od samego początku, po to, by zagłuszać jego ciszę, by wrzeszczeć, tak by głos Boga był niesłyszalny i żeby rozrywać relacje z Bogiem. To jest jego zmaganie o życie człowieka od samego raju, od samego początku, gdzie wtedy, gdy człowiek pozostaje sam w poszukiwaniu Boga, pojawia się on, żeby wszystko kwestionować, żeby wszystko podważać, żeby grać kartą bycia zapomnianym, niezauważonym, niedocenianym, niekochanym. Midrasze żydowskie mówią, że możliwe, że nie doszłoby do grzechu Ewy, gdyby wtedy, gdy przyszedł diabeł, nie była sama, gdyby był przy niej jej mąż Adam, gdyby razem wzięli odpowiedzialność za przyszłość świata.
Niestety w osamotnieniu, w poczuciu bycia zostawionym czasami podejmujemy najgorsze decyzje naszego życia. I także wtedy, gdy Jezus był sam na pustyni, przyszedł diabeł, żeby go zwodzić, żeby nim manipulować, żeby podważać jego relacje z Ojcem. Dzisiaj czytamy czwarty rozdział Ewangelii Mateuszowej. On jest poprzedzony sceną, którą dobrze znamy, sceną chrztu Jezusa w Jordanie. Wtedy, gdy Jezus został ochrzczony i wyszedł z rzeki, dał się słyszeć głos z nieba: Ty jesteś mój Syn umiłowany, którym mam upodobanie. A teraz, chwilę później, diabeł w każdej kolejnej pokusie zaczyna tę relację, tę miłość Ojca do Syna kwestionować. Jeżeli jesteś Synem Bożym, tak samo jak próbuje kwestionować naszą relację z Bogiem, wtedy, gdy się do Niego zbliżamy, wtedy, gdy pyta, czy faktycznie Bóg jest nam potrzebny, czy Bóg się o nas troszczy, czy o nas pamięta, czy w ogóle Bóg jest. I uderza w nasze relacje przez pokusy, trzy pokusy. Najpierw pokusa łatwego i szybkiego zaspokojenia swoich potrzeb i pragnień. Jesteś głodny? Wyczaruj sobie chleb. My także czasem ulegamy takiej pokusie łatwego zaspokojenia swoich potrzeb. Jeżeli chodzi o relacje, czasem próbujemy zastąpić to najgłębsze pragnienie, które w sobie nosimy, pragnienie miłości, przez jej protezy, przez chwilę fizycznej bliskości, chwilę bycia zauważonym, ale niewysłuchanym, bycia blisko, ramię w ramię, a jednocześnie w jakiejś gigantycznej odległości serc i umysłów. Zdrowa relacja to nie jest taka relacja, która musi natychmiast zaspokoić wszystkie nasze pragnienia i potrzeby, bo wiele z nich jest tak pięknych i wzniosłych, że potrzebują czasu, by mogły dojrzeć. Prawdziwa miłość dojrzewa, prawdziwe zaufanie i przyjaźń dojrzewają. Nie są od tak. Jeżeli ktoś łudzi się, że wystarczy wypowiedzieć słowo kocham cię lub jesteś mi przyjacielem, to nie wie chyba, jak bardzo puste mogą być te słowa.
Druga pokusa, pokusa, która została Jezusowi przedstawiona w ten sposób, że wtedy, gdy rzuci się ze świątyni w przepaść, to było jakieś siedemdziesiąt dwa trzy metry, mniej więcej tyle mierzy nasza świątynia. Natychmiast zlecą się aniołowie, żeby się nim zaopiekować i zająć. To jest pokusa bycia w centrum. To jest pokusa egocentryzmu, że wszystko wokół mnie się kręci, wszyscy są na moje zawołanie. Tylko ja mam rację. Moja prawda jest lepsza od prawdy innych osób. Zostałem obdarzony darem jakiegoś wyjątkowego oświecenia, które pomaga mi czytać w myślach innych osób. A przecież prawdziwe relacje nie na tym polegają, że wszystko kręci się wokół nas. Najszczersza miłość to ta, w którym, tak, to, to ta, w której wiemy, że to my możemy kogoś miłością obdarzyć i także możemy tę miłość od kogoś przyjąć. I trzecia pokusa, pokusa posiadania. Chcielibyśmy kogoś posiadać w pełni, żeby był tylko dla nas, żeby tylko nas słuchał, tylko z nami spędzał czas, żeby był w pełni zaangażowany. Ale gdzie miejsce na wolność? To jest pokusa. Pokusa, żeby relacje, nasze miłości i przyjaźnie służyły natychmiastowemu zaspokojeniu naszych potrzeb, żeby stawiały nas zawsze w centrum, żebyśmy mogli posiadać drugiego człowieka. Adamowi i Ewie zabrakło w raju jednego słowa. I także nam może zabraknąć jednego słowa w przeżywaniu Wielkiego Postu. Nie zabrakło tego słowa Jezusowi. Co to za słowo? Nie. Dobrze przeżyć Wielki Post, dobrze przeżyć swoje życie, to także nauczyć się w odpowiednim momencie powiedzieć nie. Na tym polega głębia ascezy, postu, wyrzeczenia, by potrafić czasem powiedzieć przede wszystkim sobie i diabłu, który nas zwodzi, nie.
Wiele wypowiedzianych nie kształtuje nas, pozwala wydobyć z nas piękno i doskonałość, bo przecież doskonałość nie rodzi się z dodawania, ale powstaje wtedy, gdy potrafimy kolejne zbędne rzeczy odejmować. Jezus na pustyni przypomina nam, że naszej relacji z Bogiem nic nie jest w stanie rozerwać, ale potrzeba, żebyśmy potrafili diabłu powiedzieć nie. Dlatego gromadzimy się dzisiaj na liturgii, by Jego Słowo, by ciało Pańskie pomagało nam, zwłaszcza w czasie Wielkiego Postu, mówić diabłu nie.